Dobra, <clears throat> już jakbyście mogli nie zaczynać, albo jak ktoś chce jeszcze nagrywać, to teraz, żeby nas tutaj nam nie przeszkadzać. Profesjonalni lektorzy pracują, tak?
User in your channel started recording.
<laughs> Weź nie rozśmieszaj.
User disconnected from your channel.
<laughs> Przepraszam.
User in your channel started recording.
<laughs>
<clears throat> Już jesteś gotowy?
Nie. <laughs> Dobra, lecisz.
To powiedz, jak będziesz.
User in your channel stopped recording.
Dobrze. Już proszę nie nagrywać, bo tutaj denerwujecie tylko lektorów. Tak się nie da pracować. Okej. Przestań. <laughs>
Tego się bałem, dobra.
Już
Z takim
User in your channel started
wyśmiane?
uśmiechem na ryju będę to
recording.
Już wyśmiane?
czytał, że...
Ja też. Dobra. Cii. Kurwa. Możesz przestać.
User in your channel started recording.
Ja to naprawdę chciałbym zacząć.
Weź mnie zbutuj.
Dobrze. Ale ja ciebie nie mogę chyba, bo ty jesteś za mocny tutaj, za dobry.
Za mocny. Dobra. Lecisz.
Już? Wiele lat temu w pięknej krainie żyło trzech braci, a tak mieli na imię. Pierwszy to Lech, drugi Rus, ostatni zaś Czech. Zawsze i wszędzie chodzili we trzech. Łowili razem ryby w jeziorze, marzyli, by kiedyś zobaczyć morze. Jeździli również na polowania, w lasy, gdzie żyła złocista łania.
Nadeszły jednak gorsze czasy. Opustoszały jeziora, opustoszały lasy. Puste były również pola. Nastała dla Słowian wielka niedola. Wtedy trzej bracia razem krzyknęli. Czas nam wyruszyć z tej pustej kniei. Wszyscy więc opuścili rodzinne domy, ruszyli w świata dalekie strony.
Wędrowali cierpliwie długie tygodnie, szukając miejsca, by móc żyć godnie, aż wreszcie znaleźli piękną krainę, a w niej rozległą zieloną równinę. Było tam mnóstwo błękitnych rzek, rozejrzał się Rus i tak braciom rzekł. Tutaj, bracia, się rozejdziemy, ja z moim ludem tu zostaniemy.
I zaczął Rus budować osadę nową, zaś braci pożegnał przed dalszą drogą. Lecz Lech oraz Czech długo rozważali, w którą stronę będą wędrowali. Czech kochał przestrzeń, rześkie powietrze, spojrzał na niebo i tak bratu rzecze. Zobacz, jak słońce ogrzewa cudnie, idźmy za słońcem, wprost na południe.
Ruszyli raźnie i czuli, że są coraz bliżej miejsca, gdzie słońce wspina się najwyżej. Wkrótce dotarli do wielkiej góry, góry, której szczyt skrywały chmury. Zielone łąki jej stopy ozdabiały i żyzne pola, a na nich złote łany. Ja, Lechu, tutaj z ludem pozostanę i tam nieopodal nasza osada stanie.
User in your channel stopped recording.
I zaczął Czech budować grodzisko, ciesząc się wielce, że ma niebo blisko. Dobrze Lechowi było w Czecha obozie, lecz czuł nieustannie, że czas mu w drogę. Pożegnał więc brata i ruszył ze swym ludem, szukając swej ziemi z coraz większym trudem. Postanowił przejść góry, przemierzał lasy, przekraczał rzeki i równin bezkresy.
Podróż męczyła dzielny lud Lecha. Czy ich ojczyzna gdzieś na nich czeka? Rozejrzał się wódz. Lasy pełne zwierza, rzeki pełne ryb, piękne pojezierza. Zwołał więc swój lud i tak do nich rzecze. Zbudujemy tu gród, co na to powiecie? Mądrość przemawia, Lechu, przez twe usta. Czy dostaniemy jeszcze przychylność od bóstwa?
I w tym momencie na tle czerwonego nieba opadł biały orzeł na sam czubek drzewa. To właśnie znak od bóstwa naszego. Zbudujmy gród w postaci gniazda orlego. Gród powstały piękny, mocny i wspaniały, a orzeł i czerwień jego symbolem się stały. Wiele lat później z ziem Lecha państwo utworzono, a kraj, który powstał, Polską nazwano. Co to był za klask?
Your channel was edited.
Brawo!
<laughs>
2 na 10.
A teraz po rusku czytajcie. <laughs>